Cześć, witam Was. Dzisiaj chcę opowiedzieć o smugach, które powstają po wspaniałym malowaniu na ścianach i na sufitach. Często, często mamy taki obraz, jak spojrzymy na sufit pod światło i widzimy smugi. Widzimy każdy ruch, który był robiony wałkiem. Widzimy na ścianach też smugi pod światło. No i szlag nas trafia. Farba była droga, remont planowany, a wyszła lipa. Czy da się coś z tym zrobić? Da się z tym coś zrobić, trzeba z tym zawalczyć, ale opowiem, dlaczego powstają smugi. Smugi często powstają przez to, że jest zbyt duża temperatura w środku, w pomieszczeniu, czasami jest przeciąg, a w głównej mierze chodzi o to, że ściany są źle dogruntowane, złym wałkiem i niestarannie. Musimy gruntować dosyć obficie, nie przegruntować ściany, żeby nam to nie spływało, ale gruntujemy obficie. Obficie jedziemy po ścianie, równomiernie kawałek po kawałku. Zasada jest też taka ważna, że istotna, że powinniśmy malować tym samym wałkiem, co gruntujemy. Ściana czasami jest krzywa, falista, lekko przez tynkarza tak wykonana. Nie wszędzie ten wałek nam dojdzie, więc musimy zadbać o wałek z troszkę dłuższym włosiem i dolewamy ten grunt starannie, równomiernie. Jeżeli tak ścianę mamy zagruntowaną, jest bardzo dobrze. Ta ściana sobie przeschnie odpowiedni czas i później bierzemy się za malowanie. To jest główny czynnik, który powoduje smugi. Oczywiście jak dojdą inne czynniki, temperatura, troszeczkę przeciąg, no to wtedy mamy gotowy problem. Co możemy z tym zrobić? Mamy już to pomalowane, mamy smugi. No niestety, zła informacja jest taka, że musimy to od nowa przemalować. Tylko że malowanie po raz kolejny niewiele da. Możemy wziąć drogą farbę, znowu malujemy i znowu przebijają nam smugi, bo pod spodem jest trochę na przykład gipsu, jakiś naprawa źle przegruntowana i tak dalej. Musimy wszystko przegruntować dobrym gruntem i najlepiej dodać troszeczkę tłustego podkładu. Może być dekorala, może być śnieżki, może być inny podkład. Jest tego teraz dużo na rynku. Dodajemy podkład, załóżmy gruntu dajemy pół na pół z podkładem i przejeżdżamy wyraźnie, szczególnie po tych smugach, ogólnie po całej ścianie, ale po smugach wyraźnie, bardzo szczególnie. Zdarza się, że czasami trzeba troszeczkę doszpachlować. Ale idźmy krótszą wersją. Dolewamy od nowa grunt na ścianach, grunt na suficie i niestety musimy znowu przemalować dwa razy. Bardzo duża szansa, że smugi się przykryją. Później malujemy dosyć tłusto i mamy to przykryte bez jakichś praktycznie napraw mechanicznych typu szpachlowanie od nowa.
No nie jest to jakaś super informacja, że da się to zrobić mega skrótem, ale da się tą sytuację uratować bez szpachlowania, a to już jest dobra informacja. Czyli od nowa zabezpieczamy, od nowa gruntujemy i od nowa malujemy. Powoli, tłusto, szczególnie dolewamy płynnymi ruchami i wtedy te smugi znikną. Jeżeli będziemy znowu malować warstwę na warstwę, bardzo często zdarza się tak, że nic to nie daje. I dalej farba przebija, tracimy farbę, mamy nerwy i tak dalej. Czyli musimy od nowa, podsumowując, zagruntować i od nowa dwa razy przemalować. Taka oto niewdzięczna jest walka ze smugami. No, ale przynajmniej będziemy mieć jakiś efekt i będziemy mogli spokojnie patrzeć w sufit bądź na ściany z boku. Pozdrawiam Was.